Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak już się zapewne domyślacie po tytule, porozmawiamy sobie troszeczkę o pielęgnacji włosów. Rzadko poruszam ten temat, a to dlatego, że aby polecić Wam coś fajnego, żeby stworzyć jakiś ciekawy materiał, no to potrzeba naprawdę całej masy kosmetyków, mnóstwa testów, no i to się wszystko zbiera na to, że potrzebujemy na to bardzo dużo czasu, więc nie polecam Wam co rusz coś nowego, tylko po prostu przechodzę, jak już mam e, jakieś konkrety. Jeśli śledzicie mnie od dawna, to wiecie, że u mnie na głowie dzieje się naprawdę bardzo wiele. Często kombinuję, zmieniam kolory i przez to moje włosy przez długi czas były w naprawdę beznadziejnej kondycji. O tym, jak je odbudowałam i jakie produkty mogę Wam polecić, będzie właśnie dzisiaj w tym filmie, także mam nadzieję, że się spodoba. Nie przedłużając, zaczynamy. Ok, jak już wiecie, moje włosy przez bardzo, bardzo długi okres czasu były intensywnie czerwone, w związku z czym pielęgnacja ich była naprawdę bardzo trudna, a przez to, że ten kolor się bardzo szybko spłukiwał, musiałam je dość często farbować, no i zamykało się nam błędne koło i te włosy były naprawdę w kiepskim stanie. W końcu zdecydowałam się, że czas na jakąś zmianę i już od niemalże roku jestem blondynką, co bardzo mi się podoba. W końcu mam bardzo taki poważny kolor włosów, ale jak możecie zauważyć, aktualnie mam też tutaj taki niewielki akcent kolorowy, który w ostatnim czasie właśnie sobie zafundowałam u fryzjera. Było to dość spontaniczne, ale bardzo mi się podoba, taka namiastka mojej kolorowej duszy. No i wiecie, blond, mogę stwierdzić z pełną świadomością, jest łatwiejszy w pielęgnacji niż kolor czerwony. O kolorze czerwonym i jego pielęgnacji już Wam kiedyś opowiadałam, tutaj Wam gdzieś zostawię link. Ale wiecie, farbowanie włosów na blond wiąże się z częstym rozjaśnianiem, co też niekorzystnie wpływa na włosy. A więc teraz pytanie, jakie odbudowałam, jakie doprowadziłam do stanu, w którym ja jestem zadowolona z tego, jak one wyglądają, jak one się układają, jak się zachowują. No po prostu jestem zadowolona ze swoich włosów. I nie był to jeden strzał, nie było to żadne, jak w reklamie, budzę się, używam kosmetyku z drogerii i nagle moje włosy są piękne, tylko cały proces trwał naprawdę kilka miesięcy i zaczął się od tego, że poszłam do fryzjera i po pierwsze zrobiłam rekonstrukcję keratynową włosów, bo ja jestem zdania, że mm, kosmetykami możemy sobie zadbać o te włosy, ale ich nie odbudujemy, czyli jeżeli chcemy zadbać o te włosy tak w pełni, to najpierw musimy je porządnie odbudować, musimy je ściąć, o czym zaraz też Wam powiem, i dopiero później y, różnymi kosmetykami możemy przetrzymać, utrzymać tą dobrą ich kondycję, ale raczej nie jest, nie sądzę, albo ja jeszcze się może nie spotkałam z kosmetykami, którymi w pełni pstryk i odbuduję włosy. Właśnie dlatego wybrałam się na rekonstrukcję włosów do fryzjera yy, i był to taki zabieg, który naprawdę Ożywił te włosy, przywrócił im blask i jak możecie tutaj, postaram się gdzieś Wam wyświetlić zdjęcie, jeśli znajdę przed, po, jak te włosy wyglądały wcześniej. Zresztą oglądacie moje filmy, więc wiecie, jak te włosy kiedyś wyglądały, to była istna szopa, zwłaszcza jak je gdzieś tam rozczesałam na sucho, no to była tragedia, także ta rekonstrukcja naprawdę bardzo mi pomogła i uważam, że to był świetny start w ogóle do tego, żeby te włosy odbudować. Oczywiście zaraz po zabiegach włosy były tak piękne, że aż czułam się jak pani z reklamy, która mówi Wam, że właśnie <laughs> da kosmetyk z drogerii Wam pstryk i tak zrobi włosy. No i zaczęła się taka walka o utrzymanie tej dobrej kondycji włosów i tak jak już Wam wcześniej wspominałam, ścięłam trochę włosy, one już powoli odrosły, ale ja doszłam do wniosku, że to fryzjer zadecyduje, ile tych włosów trzeba ściąć. Pewnie znacie to z własnej autopsji, że idziecie do fryzjera i fryzjer się pyta, ile te końcówki będziemy podcinać i zawsze pada, no, no jak najmniej, no tyć, tyć i, i wiecie, i to jest takie podcinanie tylko żeby nie stracić na długości, bo po prostu chcemy mieć te włosy jak najdłuższe i ładne, ale jeżeli zetniemy ich tylko naprawdę na miastkę, a dalej są te końcówki zniszczone, no to nie bardzo będzie miało to jakiś e, pozytywny wpływ na, na nasze włosy, dlatego ja poszłam do fryzjera i powiedziałam, że proszę ściąć tyle włosów, ile Pan uznaje za słuszne, ile jest potrzeba, żeby pozbyć się tych e, przesuszonych, poniszczonych końcówek, bo włosy no, odrosną, może szybciej, może później, ale w końcu odrosną, e, a takie podcinanie tylko na chwilę nie miało dla mnie sensu, także włosy są krótsze, ja myślę, że tak miałam gdzieś do piersi już te włosy, one były jeszcze trochę krótsze, już trochę odrosły, ale jestem zadowolona z tej decyzji i też Wam coś takiego polecam. No i dobra, teraz przechodzimy już do etapu po fryzjerach, po odbudowie i tego, w jaki sposób ja o te włosy dbam na co dzień i od święta, tak bym powiedziała, więc zacznę od tej <laughs> drugiej opcji. No to po pierwsze zaopatrzyłam się w Olaplexy, w całą serię Olaplexu, czyli numer trzy, ta odżywka, którą nakładamy przed ten kluczowy punkt, następnie czwóreczka, piąteczka, czyli szampon odżywka i na koniec numer sześć. Zazwyczaj się kupuje tylko te trzy, ale jeszcze się pokusiłam o tą szóstkę. Jest to taka, takie mocne serum, które przez czterdzieści osiem godzin minimum tak mocno nawilża te włosy i stają się one odporne, po prostu są, no to jakie te włosy są po zastosowaniu tego serum, to jest po prostu nie do opisania. Na pewno będę o tym pisać szerzej na blogu, ale generalnie całą kurację wykonuję sobie tak średnio co dwa trzy tygodnie. Oczywiście chciałabym robić ją częściej, ale niestety, nie wiem czy wiecie, Olaplex bardzo mocno wypłukuje kolor włosów, więc jeżeli macie czerwień, jak ja miałam kiedyś, lub jakiś inny intensywny kolor, który Sam w sobie ma tendencję do spłukiwania się i jeszcze jak będziecie często mu serwować olaplex, to po prostu bardzo szybko się pozbędziecie tego koloru. Także ja tak staram się co dwa, bardziej trzy tygodnie sprawiać sobie tą kurację i myślę, że to jest całkiem w porządku, bo to jest taki dość krótki okres. Fryz- u fryzjera dowiedziałam się, że tak najlepiej chociażby raz na miesiąc wykonywać taki zabieg, także myślę, że trzy tygodnie to jest całkiem w porządku czas. No i teraz y, czas na kwestię, która jest taka najważniejsza, czyli to, w jaki sposób dbam o włosy dzień w dzień. Y, ja staram się myć włosy co drugi dzień. Oczywiście latem, kiedy jest naprawdę mega upał i czuję, że te włosy po prostu aż się proszą o umycie, no to myję codziennie. Ja nie widzę w tym żadnego problemu, żeby te włosy myć codziennie. Y, I zasada numer jeden oczywiście y, to włosy myjemy zawsze dwa razy. Za pierwszym razem te włosy myjemy, żeby um, oczyścić je z resztek właśnie jakichś produktów wcześniejszych do stylizacji, czy ogólnego takiego brudu nagromadzonego z powietrza, a drugi raz myjemy, żeby to jeszcze bardziej pogłębić. I jeśli chodzi o moje mycie włosów, to od ponad miesiąca stosuję profesjonalny szampon Lakme, tak się nazywa marka tego szamponu. Jest to szampon wegański sto procent i ja korzystam z linii Frizz Control, czyli linii, która ma nam te włosy ujarzmić, żeby one się nie puszyły, bo na tym w tej chwili zależy mi najbardziej. Włosy są w dobrej kondycji, ładnie się układają, ale niestety jeżeli macie włosy kręcone, no to doskonale wiecie, że te włosy się totalnie puszą, zwłaszcza jeszcze jeśli rozczesujemy je gdzieś na sucho, to zaraz jest takie fuh! I właśnie stosowanie tego szamponu sprawia, że te włosy, nawet jak je rozczesuję na sucho, to włosy się nie puszą, nie wyglądam za chwilę jak pudel i naprawdę są bardzo ładne, ładnie się układają. Nie muszę się martwić, że włosy mi będą się puszyć, czy będą jakoś niekontrolowanie się układać. Jeśli chodzi o sam szampon Lakme, to zawiera on w sobie między innymi organiczny olejek chia, który działa jak taki mm, osłonny, ochronny film na włosy, dzięki czemu te włosy są naprawdę bardzo ładnie nawilżone, takie dociążone, no i do tego bardzo ładnie się błyszczą, czyli wszystko jak powinno być. Za sobą mam naprawdę kilka epizodów z kosmetykami z drogerii, które też miały zapobiegać puszeniu się włosów, ale jakby żaden nie zrobił na mnie najmniejszego efektu wow, bo po prostu włosy wyglądały tak jak wcześniej. Dopiero jak sięgnęłam po kosmetyki profesjonalne, to widzę naprawdę różnicę i wiem, że moje włosy, jak je umyję i nawet jak ich nie rozczeszę zaraz po myciu, tylko na przykład na następny dzień na sucho, to nie muszę się <laughs> martwić, że one zaraz będą wyglądać jakoś źle, bo wyglądają naprawdę bardzo dobrze. No dobra, teraz jeszcze kwestia tego, jak myć dobrze włosy. Ja wiem, że to się wydaje banalne i wręcz oczywiste, ale może popełniacie któryś z tych błędów. Więc tak, jak już wspomniałam, włosy myjemy dwa razy.
Z czego ja skupiam się głównie na górnej partii włosów zaraz przy skórze głowy, zaś resztę produktu, jak już on się spieni, to dopiero przesuwam delikatnie po długości włosów. Dwukrotnie robię dokładnie tak samo. No i kiedy włosy mam już umyte i staram się nie płukać ich gorącą, wrzącą wodą, wybieram raczej letnią, nawet zimną wodę, nie mam z tym problemu, żeby właśnie spłukiwać zimną wodą, więc jest to dobra opcja, bo zamyka się nam wtedy łuska włosa. I oczywiście dalej możemy stosować różne odżywki, maseczki, tylko też właśnie zwracajcie uwagę, bo często stosujemy zamiast odżywki maskę, bo wydaje nam się, że maska będzie lepsza niż odżywka. Jednak wiele masek nie zamyka łuski włosów. Musicie to zwrócić na to uwagę, zazwyczaj jest to zawarte na opakowaniu i wtedy po takiej masce musicie jeszcze nałożyć odżywkę. Taka ciekawostka, to ostatnio usłyszałam, ale okej, jak już skończymy myć włosy, nakładać różne produkty i już mamy wszystko spłukane z włosów, to oczywiście delikatnie odsączam sobie e, partiami e, nadmiar wody. Następnie zakładam ręcznik na głowę i ponownie delikatnie e, odsączam jeszcze ten nadmiar wody i po prostu związuję w kokon, tak zwany ręcznik. Ponownie nie robimy czegoś takiego, że gdzieś tam tym ręcznikiem szuramy po do włosów. Ja wiem, że to <laughs> jest takie oczywiste i ja kiedyś przez bardzo długi czas tak robiłam, ale nie robimy tak, po prostu się tak nie robi. E, nawet jak fryzjer, bynajmniej fryzjer powinien robić to, jeśli robi to tak, wiecie, delikatnie, nikt Wam nie szarpie tak włosami u fryzjera i Wy też tak w domu nie powinniście robić. Także e, jest to taka może ciekawostka, jestem ciekawa, czy o tym wiedzieliście, czy nie. Dajcie koniecznie znać. No dobra, jak już e, minie kilka minut, to ja zazwyczaj już ściągam ręcznik z głowy, bo zazwyczaj chcę te włosy rozczesać. No i e, nakładam właśnie olejek albo spray, w zależności tego, co ja będę później z tymi włosami robić. Jeżeli jest wieczór i ja po prostu będę szła spać, to nakładam sobie olejek do włosów i aktualnie jest to taki dwufazowy olejek również marki Lakme z linii Organic Balance, czyli w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest to produkt pochodzenia naturalnego i jest to taka oleo-mgiełka, która po pierwsze ułatwia rozczesanie. Naprawdę ja mam z rozczesywaniem włosów nawet na mokro wielki problem, a po użyciu mgiełki po prostu moje włosy jakby się same rozplątywały, więc roz-, rozczesywanie ich jest banalnie proste. Jeżeli macie z tym problem, to koniecznie sobie zapiszcie nazwę, oczywiście nazwy wszystkich produktów yy, i miejsce, gdzie możecie je w ogóle też kupić. E, znajdziecie w opisie. Jeżeli macie problem z rozczesywaniem włosów, to koniecznie sobie wypróbujcie. Oprócz tego olejek fajnie też nawilża włosy, działa tak ochronnie i przepięknie pachnie. Ten zapach się tak ładnie utrzymuje na włosach i nie jestem w stanie Wam do niczego go porównać, bo to nie jest po prostu jakiś tam kwiatowy zapach, tylko to jest taki zapach y, Jak, jakbyście wyszło od fryzjera. Ja to, jak wychodzę od fryzjera, to zawsze tak się czuję taki świeży zapach na włosach i właśnie to jest to tego typu e, zapach. I właśnie ten olejek dwufazowy stosuję właśnie wtedy, kiedy nie zamierzam nic dalej robić z włosami, czyli zazwyczaj kiedy te włosy myję wieczorem. Ale jeśli za chwilę mam w planach, nie wiem, suszenie ich suszarką, albo prostowanie lub kręcenie, co częściej się zdarza, to wybieram sobie spray z linii Frizz Control, taki termoochronny produkt, który zabezpiecza nasze włosy przed wysoką temperaturą. I tutaj też ciekawostka, jak to stosować poprawnie, bo takie, tego typu produkty są coraz bardziej popularne, a potem się okazuje, że źle je stosujemy i efekt jest odwrotny. Także ja używam tego właśnie profesjonalnego, tu jest bardzo duże opakowanie i naprawdę go nie oszczędzam i nakładam go albo na mokre włosy zaraz po myciu i po prostu wtedy je rozczesuję i one sobie schną. I wtedy mogę już sobie albo wysuszyć, ale zazwyczaj ja suszarki nie używam, tylko bardziej właśnie później prostuję lub kręcę. Lub jeśli po prostu w ciągu dnia mam suche włosy i dochodzę do wniosku, że ja będę robić jakieś zdjęcia, gdzieś wychodzę i potrzebuję włosy wyprostować, to również spsikuję włosy, rozczesuję i czekam, czekam, aż ten produkt się wchłonie, wyschnie, także nie wolno w ogóle robić czegoś takiego, że spryskacie suche włosy termoochronnym produktem i zaraz lecicie po nim prostownicą gorącą, bo to bardziej Wam się spalą te włosy, bo te włosy są po prostu mokre, także trzeba troszeczkę czasu i cierpliwości, żeby zrobić to dobrze. Podobnie jak ten olejek i szampon, produkt pachnie bardzo ładnie, także te, bardzo mi się to podoba, że te, ten zapach się tak fajnie utrzymuje i naprawdę po takim myciu w domu ja się czuję, jakbym wyszła od fryzjera, co i tak staram się robić regularnie i ścinać te włosy, bo trzeba. I jeśli chodzi o wszystkie kosmetyki marki Lakme, są to, jak już wspomniałam, wegańskie kosmetyki, nie zawierają parabenów, oleju mineralnego i jeszcze seria ta naturalna, żadnych silikonów. I co fajne, kosmetyki możecie sobie zamówić online, jest tak, że dostępne są tylko u fryzjera, bo kupicie je na stronie beauty supply kropka p l, link Wam zostawiam w opisie, także są to kosmetyki profesjonalne, ale dostępne takiego do domowego użytku i właśnie w sklepie Beauty Supply znajdziecie wiele innych też marek kosmetyków profesjonalnych do włosów, także jeżeli szukacie czegoś właśnie bardziej profesjonalnego, już te drogeryjne kosmetyki Wam się nie sprawdzają, no to sobie koniecznie zajrzyjcie na stronę. Ja generalnie jestem fanką łączenia tych dwóch światów, podobnie mam w pielęgnacji. Używam takie te drogeryjne produkty, naturalne produkty i taka, taka mieszanka mi się dobrze sprawdza. Podobnie mam właśnie z produktami do włosów, bo jest oczywiście kilka perełek, które odkryłam w drogerii do włosów, ale jednak w większości wypadków sprawdza mi się bardziej jakaś linia pro niż Właśnie taka typowo z drogerii. Także ja staram się, tak wiecie, utrzymać w tym wszystkim balans. Jeśli chodzi jeszcze o pielęgnację moich włosów, to ja się staram ponad to, co już robię, raz w miesiącu zaszaleć z galaretką na włosy i już się przymierzałam do nakręcenia Wam filmu, jak to wygląda krok po kroku, ale jeszcze nie doszło do tego, żebym to dla Was nakręciła, ale taki film pojawi się wkrótce również, myślę, na kanale. Jeśli będziecie ciekawi, to piszcie, że chcecie właśnie odcinek o galaretce na włosach. I co wykonuję jeszcze bardzo, bardzo regularnie, minimum raz w tygodniu, to jest peeling skóry głowy i o tym, jakie peelingi Wam polecam, pisałam na blogu, link do tego wpisu znajdziecie również w opisie. Przymierzam się także do olejowania, ale tutaj dopiero, wiecie, na razie mam zamiar, jakby nie da się robić wszystkiego, bo też co za dużo oczywiście to niezdrowo, ale myślę, że dziś bliżej jesieni, może zimą wezmę się tak konkretniej za olejowanie, bo dotychczas stosuję tylko takie olejki na końcówki włosów. Tutaj też mam swoje dwa ulubione, ale nie wzięłam ich ze sobą, także Wam tutaj gdzieś wyświetlę ich zdjęcie. Olejek z My Identity um, i olejek z Joico. I to też są produkty profesjonalne, bo takie drogeryjne nie sprawdziły mi się kompletnie. Włosy miałam po prostu tylko takie przetłuszczone, a jakiegoś takiego nawilżenia, no nie, nie, po prostu były tłuste te włosy, także tutaj też e, królują u mnie kosmetyki profesjonalne. Okej, mamy cały temat e, mojej pielęgnacji włosów za sobą. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. O, tutaj też, jak możecie zobaczyć z tej strony, też gdzieś tu jakiś kolor się przewija. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak było, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. W opisie macie wszystkie informacje o produktach, o których Wam wspomniałam, o tym, gdzie je kupić, link do wpisu. No i co? I widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.